dwanaście i pół minuty po godzinie siedemnastej. Oczywiście od kilku dni, od, od dwóch dni, przepraszam, rozmawiamy głównie o dywersji na kolei na odcinku między Warszawą a Lublinem. Informacje na ten temat przewalają się przez wszystkie media, przez wszystkie przypadki. Odmieniamy to słowo dywersja i zaczyna ta informacja żyć troszkę własnym życiem. Dzisiaj w ramach naszego cyklu, o którym rozmawiamy o bezpieczeństwie w Polskim Radiu R D C, w ramach naszego wspólnego cyklu we współpracy z Akademią Sztuki Wojennej, gościem popołudnia R D C jest podpułkownik doktor inżynier Piotr Krzykowski, adiunkt Wydziału Wojskowego Akademii Sztuki Wojennej. Witamy serdecznie, panie pułkowniku.
Dobry wieczór panu, dobry wieczór państwu, witam wszystkich słuchaczy.
I będziemy dzisiaj rozmawiać nie o dywersji, tylko jakby o mm, zagrożeniu, które chyba znacznie bardziej nas dotyka, czyli dezinformacji. Czym właściwie jest ta dezinformacja, panie pułkowniku, dzisiaj? I jaką pełni funkcję? Dlaczego jest tak istotna?
Dezinformacja, jeśli popatrzymy na sam ten temat, to nie jest niczym nowym, to nie jest nowe zjawisko, ono jest znane już dawno temu. Dziś tylko mamy zupełnie inne narzędzia do przetwarzania tej informacji.
Lepsze ze względu na dezinformację?
E, można tak to nazwać, ale proszę zauważyć, że sama dezinformacja to jest wprowadzenie fałszywej informacji, e, wprowadzenie kogoś w błąd, wprowadzenie celowo, z zamysłem, żeby dotrzeć do, do jak największej masy społecznej, tak trzeba to powiedzieć dokładnie, i wywołać dokładnie określoną rzecz, reakcję, strach, obawę.
Mhm. I wywołać określony efekt. Reakcję.
Po to jest ta dezinformacja.
Mhm.
My wprowadzamy społeczeństwo celowo w zagrożenie, które niekoniecznie musi istnieć. One może, dlaczego mówię niekoniecznie? Dlatego, że one być może bardzo małe, ale różne procesy dezinformacyjne, różne narzędzia, które będziemy stosować przy stosowaniu właśnie tej dezinformacji, spowodują, że nagle zagrożenie stanie się bardzo duże i, i wprowadzi w strach społeczeństwo.
Dlaczego? Mhm. Dlaczego ten strach jest, może być dla kogoś tak istotny?
Przede wszystkim trzeba powiedzieć sobie wyraźnie, że dezinformacja jest narzędziem. Jest to broń. Broń stosowana często w działaniach podprogowych, w wojnie hybrydowej, którą dzisiaj mamy.
Mhm.
W wojnie, która toczy się na tak zwanym miękkim polu, gdzie nie do końca zdajemy sobie sprawę, że nas to dotyka.
Informacja, która jest przekazywana błędna, może oddziaływać na różne inne procesy społeczne, na różne inne elementy życia społecznego czy życia państwa, funkcjonowania państwa. Proszę zobaczyć, w momencie, kiedy użyjemy złej informacji, jakiejkolwiek, one będzie, ta, ta informacja będzie działała zarówno na temat sfery ekonomicznej państwa, na polityków, na e, powiedzmy samą informację jako informację, na społeczeństwo, przede wszystkim na społeczeństwo. Więc już mamy pewne procesy, zjawiska zachodzące e, po kolei ze sobą, gdzie te zjawiska e, nie zatrzymamy, jeżeli tej informacji nie sprostujemy, nie wyjaśnimy, nie zamkniemy, tak powiem, przepływu no, złej energii, jeśli można tak to powiedzieć.
No faktycznie taka informacja może mieć nawet wpływ na, wpływ na przykład na notowania giełdowe, a, co, czyli, a to już ma bezpośrednie przełożenie na kondycję finansową nawet całego państwa.
Może mieć. Dokładnie.
E, jak się zatem ustrzec przed dezinformacją?
No tutaj trzeba jasno powiedzieć przede wszystkim edukacja, edukacja, jeszcze raz edukacja. Jako przedstawiciel właśnie uczelni, która zajmuje się między innymi sprawami związanymi nie tylko z samą dezinformacją, bo Akademia Sztuki Wojennej wiele ma do czynienia z tym, ale też uczymy bezpieczeństwa, zachowywania się bezpiecznie i dbamy o to bezpieczeństwo. Proszę zauważyć, że jeżeli będziemy podnosić świadomość społeczeństwa, jak korzystać z mediów społecznościowych, jak oceniać tą informację, jak patrzeć na prawdziwość, wiarygodność źródeł, bo to też jest ważne. Skąd bierzemy w ogóle te dane, kto je przesyła, na jakiej podstawie, czy one są na przykład filmy prawdziwe, nieprawdziwe, gdzieś zmanipulowane, czy informacja głosowa nie jest rwana, czy jakaś z szumami. Wszystko można dzisiaj zrobić. Dzisiaj jest taka technika, gdzie możemy podłożyć każdy głos do każdego człowieka i odwrotnie, każdego człowieka do każdego głosu. Mam tu na myśli wizję, wizję człowieka, tak? Fonia, wizja, dezinformacja, manipulacja, przekręcanie faktów, więc weryfikacja informacji, odpowiednie korzystanie z mediów społecznościowych, tak? Weryfikowanie źródeł, to co powiedziałem.
A jesteśmy w stanie w ogóle w mediach społecznościowych no, zweryfikować faktycznie źródło, czy ma te... I jak ocenić, czy źródło, z którego pochodzi dana informacja, film, post jest źródłem wiarygodnym?
Znaczy to jest trudne z racji tego, że no, trzeba być już specjalistą i, i wiedzieć, na jakie szczegóły zwracać uwagę, ale generalnie tak, proszę zauważyć, że jeżeli jesteśmy w internecie, to jest adres rozszerzenia.
Mhm.
Warto sprawdzić, czy te rozszerzenie nie jest jakieś dziwnego pochodzenia, jakimś kluczem zamknięte, gdzie nie ma tak zwanej kłódeczki bezpiecznego połączenia.
Mhm.
Więc wiele jest elementów, które mogą nam wskazywać, że jesteśmy już dotknięci dezinformacją bądź tym błędnym weryfikowaniem źródła, tak? Proszę też zauważyć, że w momencie, kiedy byśmy chcieli wdrożyć procedury jakikolwiek albo zacząć działać, to mamy też organizację, która naszą państwową, N A S K, czyli tu instytucja, która stoi właśnie na straży, żebyśmy nie byli podatni tej dezinformacji, żebyśmy wiedzieli, jak reagować. Każde zgłoszenie do nich od razu jest reakcja na tego typu dezinformację.
Yy, czy są źródła informacji, które możemy uznać za absolutnie bezpieczne?
Tak jak powiedziałem, jeżeli będziemy weryfikować źródła, tak, samą informację, może nie tyle co źródła, ale samą informację. Proszę zauważyć, mamy informację X i tu już nie mówię jaką informację. I tą informację weryfikujemy w radiu, w telewizjach, w mediach państwowych, rządowych i ta informacja nam się powtarza, to jest uznana jako wiarygodna, bo ta informacja no, przeszła przez różne źródła, źródła te, które były zweryfikowane, które są wiarygodne i wtedy już mamy potwierdzenie, więc można uznać, że taka informacja jest. Jeżeli nie będziemy weryfikować naszych źródeł informacji, tylko wierzyć na zasadzie dostałem newsa i z nim pobiegnę krzycząc, że mam newsa, to wcale nie będzie dobrze.
I natychmiast prześlę go dalej, oczywiście do wszystkich znajomych.
Dokładnie. To też jest dosyć ciekawa rzecz, bo warto zrobić sobie nie link, a screena, przesłać screena tak zwanego, wrzucić go do chmury po to, żeby później zweryfikować, jak przyjdzie powiedzmy ta błędna jeszcze raz informacja, ale halo, ja już to miałem, ja już to widziałem, ale w innej odsłonie, teraz mam jeszcze inną odsłonę, więc coś jest nie tak.
Mhm. No dosyć zabawne, bo przypomina mi się paragraf dwadzieścia dwa Josepha Hellera. Nie, nie wiem, czy pan czytał. To świetna książka traktująca między innymi o wojnie, gdzie właśnie kapitan Josarian podaje informację, która później do niego wraca, podaje kompletnie bzdurną, która później do niego wraca i on wtedy jest przerażony, że ona jednak jest prawdziwa.
Ale proszę zauważyć, gra z dzieciństwa, tak zwany pomidor.
Mhm.
Puszczona informacja na samym początku wcale nie jest taka sama, jak jest na końcu, tak? I, i czy to głuchy telefon, to różnie nazywali tą, tą grę. Jeden drugiemu przekazywał informację z ucha do ucha i na koniec wychodziło zupełnie coś innego.
Panie pułkowniku, ale mówimy tyle o bezpieczeństwie informacji, mówimy o dezinformacji. Staramy się uwrażliwić społeczeństwo na, na to, że ta informacja może być narzędziem wojny. A i tak wierzymy we wszystko, co przeczytamy na ekranie komputera.
Tak, no to jest chyba taka domena naszego dzisiaj społeczeństwa, które żyje z internetem pod poduszką, jak ja to nazywam. Proszę zauważyć, że w momencie, kiedy byśmy weryfikowali informacje, a mamy cztery źródła, które są przez Polaków do weryfikacji, telewizja, radio właśnie, portale internetowe czy social media, to
Mhm. O prasie pan nie wspomniał.
ale tą prasę czytamy na tych portalach internetowych. To często jest tak, że, że jedną czy drugą e, gazetę, czasopismo e, czy inne jakieś e, tygodniki czytamy po prostu w internecie dzisiaj.
Bardzo często tak.
I też e, dlaczego mówię, e, śpimy z telefonem pod poduszką, on nam zastępuje dzisiaj wszystko.
Mhm.
I pierwszą czynność dzisiaj, jak człowiek wstaje, to łapie telefon, tą komórkę i niekoniecznie patrzy, która godzina, tylko kto do mnie napisał, jaki jest news, który niekoniecznie jest słuszny. Czasami wychodzi na to, że dostaniemy w tych social mediach ciekawostki i, i się nie zastanawiamy, bo to jest fajne, bo to jest zrobione, bo to jest śmieszne, bo to przysłał mi mój znajomy, no to pewno on zweryfikował.
Mhm.
Nie zastanawiamy się. A to też jest istotne, żebyśmy myśleli, czytając informacje. Nie zwalnia nas nic od myślenia.
Choćby nie wiem, jak dobrym znajomym był ten znajomy.
On też nie wiadomo, czy zweryfikował tą informację.
On też nie wiadomo, czy zweryfikował. Mhm. Bardzo panu dziękuję za to nasze dzisiejsze spotkanie. Podpułkownik doktor inżynier Piotr Krzykowski, Akademia Sztuki Wojennej, był gościem Popołudnia R D C.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.